Jest Catkotel. Tam jest.
Siemaneczko.
I słuchajcie, dzisiaj będziemy grali w The Bridge na pewnym serwerze. Pewnie poznajecie, ale dobra. I no, i dzisiaj, kurde, będziemy sobie grali i zobaczymy. Ej, nie miałem miecza.
O!
Nie mam miecza. Aha, dobra, już mam.
Dobra, lecimy dalej.
I zobaczymy, kto wygra.
Jak to drugą rundę jeszcze.
No, na razie ja przegrywam pierwszą rundę. Jak widzicie.
O nie! Zrobiłem.
Aha, fajnie.
Dobra, ja na sobie. Kurde, nie zrzuciliśmy go, widzowie.
Mam nadzieję, że ja mam za mało miejsca na myszkę.
Dobra.
Mam nadzieję, że ten odcinek wyjdzie w miarę.
Dobra. Ale było. Kurde, no nie potrafię się tak budować bokiem.
Ja!
Dobra, widzowie, bo zaczynamy się stawać nubami powoli.
Obydwoje. Obydwoje.
Nie, nie!
I słuchajcie, widzowie, szykuje się piosenka i szykuje się mega fajny, kozacki odcinek, którego dzisiaj będziemy nagrywać.
Bloczek. Widzowie, pierwszy taki odcinek na kanale, w którym pokażę w ogóle swoje ciało.
Tak, będzie to odcinek vlogowy.
Oskix i ja.
Znaczy, no nie vlogowy, ale pokażemy się. Ale nie, twarzy nie pokażemy.
Oj, oj, oj.
To na pewno nie.
Dobra.
Tego się nie spodziewajcie. Niedługo może, ale... Kurde!
Ja lecę na razie na prostaka.
Ale odcinek myślę, że będzie fajny i że wam się spodoba i że będzie na pewno lepiej przyjmowany niż odcinek taki bez twarzy.
O, wiem.
W sensie tam nie będzie twarzy, ale będziecie widzieć trochę twarzy.
<gasps> Widzowie, jak nas knokał!
No nie! I spadł!
Chyba...
Ja po prostu gdzieś nie umiem grać.
Dobra, nie widzowie.
Jak nagrywam odcinek, to się stresuję i gorzej gram.
No nie, no coś! O Jezu, kordy. Jakie kordy? Jakieś randomowe kordy.
Ja nie mogę. Dobra. Lecimy. Już na poważnie.
Nie! Na poważnie.
Pa, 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 pa.
Koper.
Kurde.
Dawajcie! Tak jest. Dobra, nie, czekaj, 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 stop, stop, stop.
Nie!
Stój, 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 stój.
Nie bij mnie!
Koper. Stój.
Powiedział stój, a mnie nie bij.
Nie, nie dotykaj mnie na razie. Jeśli odpowiesz na zagadkę, to nie wskoczę.
No, dawaj.
No kurde, no. No bo... O nie, sorry! <laughs> Nie, żartowałem. I tak bym ci nie opowiedział, wiesz?
No to fajnie, nie? Widzowie, już jest po nim. On już leży. On już leży. Kwiczy i leży.
O kurde, widzowie!
On już kwiczy i leży. Zobaczcie. Będzie kwiczał i leżał.
Ej, no widzowie! Co? A zobacz na punktację. Teraz się odpaliłem.
No tak, to akurat na to to ja nie chcę akurat patrzeć. Kurde! Jakby co, to gram na 1.8.9 na Blazing Packu, jakby się ktoś pytał.
Widzowie, on klepie dookoła świata. O nie! Ja, ale była na to szansa mała. Przecież. Dobra, ja sobie na razie.
Dobra, musiałem sobie DPI zmienić w myszce.
Dobra, zjemy sobie kosika. Znaczy rafika. Nie! Jakub skoczył z kubami. Dobra, koniec.
<laughs>
Miałem za mało miejsca na myszce, ale teraz już koniec. O.
No punktacja jest o jeden różnicy. No nie! Ja mam dwa życia, Catkotel ma 3.
Kurde, z knoką. Jak ty tam zostałeś? Cheaterzy.
Normalnie. No jaki cheaterze? Widzowie, mogę wam cały pulpit pokazać, cały dysk SSD, wszystko wam mogę pokazać.
Dobra. Ej, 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 ej.
Nie mam nigdzie Sigmy, czy tam jakiegoś tam innego programu do cheatowania.
Dobra. Dobra, ja sobie.
Wiem, że jest na pewno Sigma. To jest chyba najbardziej popularny program do cheatów. Nawet nie umiem zainstalować. Dlatego no. Co mnie klepiesz?
O nie, widzowie, ale żeśmy błąd popełnili.
Polecałbym ci wtedy spaść. Taki plan.
No.
Dobra, ja sobie, słuchajcie, o widzowie, pole widzenia nie, gdzie tutaj jest ustawienie graficzne, sterowanie, czułość na 122% sobie damy.
Tak, nie można. Jak to można?
Teraz mi się lepiej gra. O. Dobra, zobaczymy, kto wygra tą rundę. Na początku tam, kurde, nie wychodziło, tak jak teraz. Ale myślę, że teraz już nam się uda. Cały czas na tym samym bloku.
Oj, dobra. <laughs> Widzowie. Czy ty spadłeś?
Nie. Patrz na czat.
One hit, one
Nie, no.
hit, dobra. <laughs> Ja tylko tu skoczę. A nie, żyjesz? Dobra, dostał. Jeszcze raz. Dobra, widzowie, teraz tryhard totalny. Patrzcie, nie spodziewał się tego.
Ja twój nick widzę.
Oj, oj, oj. Albo... Oj, widzowie.
Papa.
Wracamy, wracamy, widzowie! Kurde! Tylko trzeba... Nie dopuść go, nie dopuść go.
Jest!
Kurde!
Był remis, ale już nie ma remisu.
Widzowie, nie możemy tego przegrać.
Widzowie, jest szansa, że my to wygramy, ale
Zobaczcie, jaka była przewaga pomiędzy...
Catkotel się w ogóle nie stara.
Nie, ja muszę...
Na początku się trochę starał, teraz już kurde mniej.
Dobra.
Ja.
Nie! Dobra, na szczęście wypadłeś, bo ja też wypadłem. Ale to są mury porobione normalnie. Nie.
No ja bym na jego miejscu, widzowie, szedłbym do mnie.
Nie! Dobra. Kurde, no próbowałem cię jeszcze zrzucić.
Twoje próby to są bez sensu.
Tak!
Dobra, pierwszy mecz mój, dlatego widzimy się później.
Dobra, gramy jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Dobra, widzowie, jesteśmy już.
Czekaj tylko.
Jest ta sama mapa znowu. Nie wiem, jak do tego doszło.
Patrzcie.
Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość...
Jest!
Nie, dobra, bo mnie zaraz wezmą te.
Nerwy.
A, no nie, no nerwy, ale...
Nie! Nie! Nie!
Co nie? Tak, tak. Ale tu jest jakiś limit inny.
No ja do ciebie postrzelam z łuku. A? Aj, widzowie, zrzucił mnie.
Chyba ja do ciebie.
To sobie poczekam. Nie, no widzowie.
Jest. Jest po 4 życia mamy, dobrze.
Nie możemy się. Nie bawimy się tak. Nie bawimy się tak, widzowie.
Dobrze.
Czemu ja nie mogę? To będzie pierwsze, ja czy on? Chyba ja.
Chyba nie ty. Oj, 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 oj. Os, os, os. Co ja mam?
Ty byłeś pierwszy? O nie. No, widzowie. Powiem wam, że ciężko.
Kurde, no jak? Ty masz jakiegoś knoku głupiego.
No jakiego knoka mam? Widzowie, napiszcie, czy wy uważacie, że ja mam cheaty.
No nie no. No i teraz się zbagowałem, no nie. Widzowie! To jest...
Ja uważam, że ja nie mam.
Nie, koniec.
No dobra, no mamy wyremisowane chociaż. Mamy chociaż wyremisowane.
Dostałeś?
Byk, byk, byk.
Patrzcie to.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Catkotel. Kurde, widzowie, zabił mnie.
No nie no, przecież to jest głupie.
Nie.
Czemu to się w ten sposób stawia? Czekaj, czekaj, Oskix, czekaj.
Dobra. Stoimy w miejscu. Ja się herbatki napiję.
Proszę poczekać, pan Oskix. Proszę poczekać, nie wchodzić. Nie wchodź.
Widzowie, herbatka bardzo dobra, tylko cytrynki brakuje, bo jest cukier, miodzik, mocna, fajna, słodziutka, no bardzo dobra. Tylko mówię, cytrynki brakuje, albo limonki. Cześć.
Cześć. No nie, widzowie. Poddajemy się. Chociaż... Nie, Oskix jest naprawdę dzbanem. Nie! Nie, no widzowie, on ma jakieś... Za dużo HP ma.
Butterfly.
No jak tu nie można budować? Przecież wcześniej tu budowałem. No widzowie, zobaczcie jaki knok. Zobaczcie jaki knok w ogóle, nie? No jak cię nie zabiłem?
Skoczyłem?
Nie no, koniec. No! Nie, to wszystko teraz przez to, jakbym przegrał, bym tu nie chciał stawiać bloki. What? Czemu nikt nikogo nie trafił? Czy ja ci właśnie knokałem do mojej górki? Jakkolwiek by to nie brzmiało.
Dobra, już nie lecę na tym butterfly'u, bo już mi się nie chce po prostu. Już mnie palce bolą.
Nie. Ha!
Albo i polecę.
Nie daj. Dobra.
O, to ja dedłem.
O! Nie, nie możemy, nie możemy, widzowie. Teraz. No nie! No jak? Jak ty to robisz?
No ja.
Nie, naucz mnie tak. Naucz mnie.
No jak no dobra, no to nauczę cię. Szczerze widzowie, to ja nawet nie wiem jak, ja się sam jakoś tego nauczyłem. Ćwiczyłem, ćwiczyłem cały czas.
Ha. Widzowie, ale on wkurza.
Ty wkurzasz. Butterfly'a się naucz, to...
Kurde, no jak?
Po co ja się wracałem?
A dobra, nie trzymałem w łapce ten.
Bloków nie trzymam w ręce.
A jesteś nubem. Dobra, żartuję.
<laughs> I myślał, że mu się to uda. Jak bloki.
Widzowie, bo on ma taktykę dobrą.
Siema.
Dobra, na szczęście na hita.
Co się stało?
Na hita byłeś.
Serio?
No, bo to też.
Nawet nie pokazało, że ty mnie uderzyłeś, ani coś takiego. Dobra. Nie, nie! No wziąłem niechcąco tego.
Co to było?
Zjechałem tym, no, kursorem, myszką.
Ej!
Dobra, nie, nie! Kurde! Chyba mamy 5 minut nagrania. Teraz. A tam to jeszcze nagranie. Dobra. Lecę. O, widzowie, rzuciłem właśnie Catkotela. I dobra, lecę po niego. Du, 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 du. O nie!
Podjazd. No tak!
Jest.
Jak? No jak? No to jakie miałeś HP?
No nie! No chłopie, jak ja cały czas na butterfly'u cisnę.
Właśnie widzę.
No nie będę jadł jabłuszka.
Widzowie, jemy refa i wlatujemy do Skix. Aha, nie zjadł, mi się nie wrzucił.
No nie, spadłem.
No.
Co? Ja ciebie nie zabiłem!
No.
Aha, no to widzowie.
Aha.
1-1. Mamy każdy po jednym życiu. Zobaczymy, kto wygra.
O! O!
<laughs>
<laughs> Dobra, wróciłem!
Co to było?
Nie wiem, nie trafiał nikt. Dobra, widzowie.
W kółko my się kręciliśmy.
Nie, bo Oskix ma za dobrą taktykę, ale dobra, zrzuciliśmy go przynajmniej. Nie, ja nie mogę tych refów cały czas, no. Jeszcze teraz nie zaskoczyłem tu. Widzowie. No cóż. O! No nie, no kurde! Wojda zrobił, ale myślałam, że go pominął.
No nie, nie ten blok. Dobra, spadł.
I ty też spadłeś.
Wiem. Ale ty byłeś cały czas bliżej. Kurde, nie! Nie zdążyłem postawić bloku. No dawaj.
Widzowie, wskakujemy.
Nie, chyba nie. Albo tak, albo tak.
Ale najpierw się z nim poklepiemy. Nie! Nie!
No i błąd.
Mogłem od razu wskakiwać. Chciałem się z tobą trochę poklepać. No nie, nie, nie. Wojt.
Nie, widzowie!
Nie.
Nie!
Jest! Ty byłeś na hita! On był na hita! Jakbyś nie był na hita, wygrałbyś. Wiesz, że to są ostatnie punkty już.
Nie no.
No nie.
Jak ty...
Laga mam, laga mam. No nie, dobra, jednak nie.
Nie. Laga mam, laga mam. A nie, dobra, jednak.
<laughs> Nie, jednak nie. Jednak nie.
Dostał heada. Dobra.
No nie.
Nie, nie, tu jest zabudowane. Dobra, Oskix, wait.
No nie.
O, dobra.
Ja się herbatki napiję.
<laughs> Zwojdowaliśmy we dwójkę. Kurde, nie zdążyłem.
Dobra herbatka.
Polecamy herbatkę Oskixa serdecznie.
Niedługo na sklepie, na Allegro. Kurde.
A ile ty hitów byłeś?
Patrzcie go.
Dobra, dam ci się zabić. A i tak cię rozklepię. Co? No nie, no czemu ja zawsze jestem na hita? Ja nawet mam 4 serduszka i tak jestem na hita.
Ja ciebie 13 razy cię zabiłem.
Jak? Kurde, widzowie, Wojt, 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 szybko. Nie, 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 nie.
Nie! Co mi się włączyło? Co to było? A wiesz, ja tu jestem dalej.
Co? Serio? No nie, no ja...
Jest!
Ej, bez sensu, widzowie, bo on ma...
Widzowie, gramy ostatnią rundkę.
Dobra, jeszcze raz.
Widzowie, jesteśmy w następnej rundzie i inna mapa. To się cieszę.
O,
No nie chciałbym takiej samej.
dobra, widzowie.
Znowu.
Dobra, już wiem, jak tam wejść. <gasps> Ale mnie wybampuje. Dobra, ja sobie poczekam na ciebie. O, ale żem klocka walnął. Nie, widzowie. Dobra, naklepamy. My poczekamy, widzowie. Na Oskixa. Patrz.
Kurde. No nie wiem, czy to nam się uda.
Widzowie, no nie, nie, nie! Kurde, nie zdążyłem. Dobra, ja poczekam.
No nie, nie dolepiłem. Dawaj. A, nie.
Kurde.
Oskix, proszę tutaj nie przesadzać z tymi skillami, bo mnie za chwilę rozklepiesz i się zrobimy ciekawe. Też chciałem to zrobić, kurde, widzowie, trzeba wrócić.
O nie.
Nie mieli mniej HP. Dobra, on tu wleci za chwilę. Nie zjedliśmy tego refa? Ile się go je? Co, wiedziałem, że on tak zrobi. Wiedziałem, że on będzie walił z łuku. Nie.
O nie, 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 nie.
Dobra. Teraz widzowie lecimy. No nie, no widzowie! Co to ma znaczyć? Powiedzcie mi. Ale zobacz, widzowie, patrzcie, jak mi się długo ładuje, nie?
Papa.
Ale nie, no to jest bez sensu, bo mi się za długo ładuje, no. Kurde. Ja sobie muszę tutaj wybudować takiego schodka. O. Żebym mógł od razu porę.
No to ja będę trochę czekał, jak ty dadniesz.
No. No dawaj, strzelaj. Kurde, trafił.
O nie.
Dawaj. Nie trafi, nie trafi, nie trafi. Oj, dobra, nieważne.
Kurde, chciałem cię od boku wziąć i cię wyknokować. Ale i tak spadłeś.
Wiem, wiem. A, myślałeś jeszcze.
Kurde.
Kurde, widzę. A czemu tam nie mogłem stawiać? A, nie. Wojdujesz? Wojdujesz.
Nie, ty mnie zrzuciłeś. No nie!
O!
Kurde.
1-1, tak? 1-1.
A, 1-1. No, mi zostały 4 życia i tobie. No, Catkotel.
Ej, no nie zjadłem. Kurde. Ty już weszłeś?
Nie, zwojdowałem.
A, dobra. Tak?
<laughs> Okłamałem cię. Stałem tam cały czas.
Kurde.
Rafila sobie zjadłem, jakbyś przyszedł.
Widzę. Tak.
Powiem wam, że widzowie, teraz mi tak nie laguje, co na odcinkach z bedów. I po prostu mam lepsze skille.
I się w ogóle lepiej Butterfly'a nauczyłem. No trochę minęło tego odcinka. Kurde!
Widzowie. To będzie ta runda. Patrzcie.
Nie, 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 ja ci na to nie pozwolę nigdy. Nie widziałeś tego słońca nigdy.
Nie! Jak nie weszłeś? Przecież ty w ten sposób weszłeś! <laughs> Dostałeś?
Nie.
Kurde. Widzowie. Przegramy to za chwilę. A teraz?
Nie, ale byłeś bardzo blisko.
No nie, no. Ty najgorszy człowieku.
Nie widziałeś tyle słońca w jednym mieście.
To się nie zostawić.
Weź, bo ja tu przejście robię do ciebie.
Nie no, chyba tak. O, dzięki, że mi postawiłeś bloczek. Ej, postawiłeś mi bloczek i się uratowałem.
Żałuję tego.
Dobra, tak mi się już nie chciało.
Dzięki za ten filar, co ty mi tam postawiłeś.
Dobra, no zobaczcie. Zobaczcie, co się stało.
Gdzie ja sobie most dokończę, niech mu się to tam załaduje.
Dobra. Widzowie, on nas i tak za chwilę zrzuci z łuku czy z czegoś.
No nie.
Dobra, przynajmniej go zrzuciliśmy.
Kurde, spadłem, ale źle. Lecimy, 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 lecimy.
Ajajaj, no jak ty się tak... Dostał. No, nie no widzowie, ja tu zostaję, no no.
Jest.
Chciałbyś. Chciałbyś.
Lecimy. Kurde!
Popełniłeś błąd.
Nie widziałeś tyle słońca w jednym mieście. Jak ty żeś tam wskoczył? Za słabo naciągasz.
Nie trafiłem. No ale no nie da się. To nie jest jak na ten. To nie jest jak na konsoli, nie? Kurde, musimy...
O właśnie, ty konsolowcu, ty. Odzwyczaj się już.
Nie potrafię, no. W Minecrafta się nauczyłem grać na ten.
A to na konsoli się krócej naciąga.
Nie!
No jak to jest możliwe?
No one hit! Widzowie, one hit!
No, potwierdzam. Byłem na ładny. Gdzie się?
Tak.
Ja się zablokowałem. Widzowie, zablokowałem się. Dobra, jestem. Dobrze. Jest!
No nie! Widzowie, widzieliście, gdzie ja już byłem?
Ja to muszę później zobaczyć, jak obejrzę twój odcinek. <laughs> Gdzie ty już byłeś?
Serio spadłeś?
Tak. Kurde, znowu spadłem. W sensie nie, to specjalnie teraz spadłem.
Dobra, bądź.
W sensie, bo jak ja tutaj nie doskoczę, to ja spadam. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Ostatnie życie. Dobra, widzowie, ja to już kończymy odcinek. Zobaczymy, kto wygra ostatnią rundę.
Nie no, czemu?
Nie, no po tej rundzie kończymy. O nie. Bo ja mam fryzjera zaraz. Nie, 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 nie. Nie! Kurde! Widzowie, wygrał Catkotel.
Dobra, zróbmy jeszcze jedną rundkę. Jedną.
Kurde, ja mam fryzjera za 10 minut.
Ale...
To już niestety koniec. Dlatego ja się z wami żegnam, widzowie, i nagramy jeszcze taki odcinek. Dlatego ja się z wami żegnam i zostawiajcie łapę w górę i nagramy więcej takich odcinków.
No, dzisiaj Optix wygrał.
Ze mną był Catkotel. Wbijajcie do niego na kanał, link do niego będziecie mieli w opisie. I cześć!